Serdecznie! Wrócił stary, robi się niebezpiecznie.
Cicho, bo już mam live'a.
<clears throat>
A konkretna A. Ej, już chwilkę. Teraz.
Ja lecę na komendę, bo mi się nudzi.
No i masz.
Ej, właśnie! A dobra, czekaj.
I masz bana.
To, to to jest Bartek.
No ja nie mogę. Trzymaj te taksy, bo ja i nie będę tam coś tam, coś tam.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Idę na inny serwer.
Czekaj, on jest Bart... On jest Bartek Hot. Bartek Hot, Bartek Hot.
Ty jesteś Bartek Hot. Uuu.
Czekaj, bo... Czekaj. A, to jest ten. Eee, opisy, to jest Kowalczyk.
Już pewnie widać wszyściutko. Witam w drogich moich fanów.
Kowalczyk.
Znaczy, że nie mam żadnego fana.
<clears throat>
Ale... Ale mogę mieć fanów. Ale...
Dobra.
Lagun? Jaki lagun?
Ja będę z adaptantem sobie jeździć.
Jaki lagun, słucham? Pink, pink. Media?
Ja będę dalej C pięć jak coś. Z nim.
Ok. To jest idę. Witam drogich tu kolegów. Ale jakby lagun, lagun, skąd, jaki lagun? Jaki Kraków lagun, co? Nie kumam. Internet. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Jakby coś. Czekajcie, tylko włączę jakieś tu aplikacje, bo mam pełno. Nie zapisuj. Dobra, jedziemy koledzy.
Psz. Chyba nie kumam troszkę. Puszczę jakąś wam piosenkę, żebyście mieli co słuchać. Jakiś disco polo, żartuję. Piosenki. Puszczę jedną piosenkę, która będzie ciągle. Dobra, niech będzie. Yy, nie, nie, nie. O to zapuścimy.
Okej! Hej, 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 Borys L B D C, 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 Mono.
O, ciszy. Powinno mnie dobrze słuchać, co nie?
Jedziemy! Marzenie o tej pani mam, skrubałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręcać mi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Znajdę klucz, znajdę klucz do tych drzwi. Nigdy, nigdy już nie odejdę. Płyniemy na Karaiba, będziemy razem dni wszystkie kolejne.
Hmm.
Płyniemy na Karaiba, gdy potrzeba ramieniem obejmę. Płyniemy na Karaiba, jak słońca wschód, malina miód, uwielbiam jak tańczy.
Dobra, jadę. Więc na P R poszedł, ale nie mam kursów. Więc nic nie zrobię. Dobrze mnie słuchać ogólnie. Ale jedziemy. Już jest na live, jakaś ogólnie jest. Wow, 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 wow. Ale wolniałem.
Na chwilę przerwy live'a.